I witajcie kochani, drugi dzień, a pewnie to też będzie drugi odcinek naszej wyprawy zielonym szlakiem ze Szklarskiej Poręby do Wałbrzycha. Chciałem powiedzieć do Karpacza, ale to Tour de Karpaczi to już uskuteczniam tu, nie wiem, z 8, z 10 kilometrów asfalcikiem. Na szczęście już osiedle skalne i zaraz się wydostajemy z tej urokliwej miejscowości. Zapraszam na kolejny dzień emocji z tego szlaku. Hej! I nareszcie opuściliśmy Karpacz, weszliśmy w leśny zaułek. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Mega jest ten las. Słońce gdzieś tam się przebija miejscami. Przepięknie. Tuż na skraju tego lasu, a i na skraju Karpacza ostatnie wille. No tak to mógłbym żyć przy takim lesie, no ludzie. Odstępy między drzewami powodują, że tutaj można się załapać na hamaczek w słońcu. O, Leśka już tu szarpie. Las o poranku jest jeszcze nietknięty ludzką stopą. <laughs> Może tu się dziać, a my zmierzamy w kierunku kolejnej miejscowości na literkę K, czyli na Kowary. Na Kowary ciśniemy, ale wcześniej powinniśmy zobaczyć dwie urocze wiatki, które rozkminiałem awaryjnie jako nocleg. No ciężko mi było znaleźć nocleg przed majówką w Karpaczu, a chciałem, żeby ta damulka w szczególności się zregenerowała. Ona troszkę niewprawiona na takie marsze powyżej setki jest, w przeciwieństwie do tego dzikusa. O, proszę Państwa, takie łąki, takie pastwiska. O, to jest miód. Miód dla oczu. <laughs> Zalewał ktoś kiedyś oczy miodem? Nie no, coś pięknego, co tu się odbywa. Z widokami, tak się pasą zwierzątka, podejrzewam, bo pastuchem często poodgradzane tutaj te terytoria. I tutaj jest to miejsce alternatywne, gdzie można by spać przy szlaku. Szlak idzie tutaj, widoczek jest wiata, miejsce ogniskowe obok. To jakieś tablice informacyjne o dokarmianiu zwierzyny, obok paśnik jest, ale wygląda solidnie. Dach może tam przeciekać, ale z karimatką człowiek by się tu spokojnie wyłożył. Strumyczek, jest źródło wody i patrzcie, trzecia wiata na przestrzeni, ja wiem, kilometra. Ale tu jest urodzaj, nawet z grillem, oj, z węglem. No, fajnie, fajnie, zawsze to jakieś schronionko.
No nie, musiałem wyciągnąć kamerkę. Wyszedłem z tamtego rewiru, bardzo fajnie. Strumyczek, mostek, chyba tam nawet jakieś takie miejsce ogniskowe zbunkrowane. I wychodzę tu i patrzcie, no pejzażowo. <laughs> Ależ przyzwoity wiadukcik. Proszę. Bardzo miła sytuacja miała miejsce w Kowarach, gdzie na jednym ze skrzyżowań podchodzi do mnie człowiek. Widać, że wędrowiec. I pyta. Jedna to Lesia, a druga? Oglądam, oglądam i cytuję, nie? Pięknie, pięknie, no kurde, nie wiem, czy to GSS-ik to sprawił, czy co. Ale ci ludzie, co tutaj gdzieś po Sudetach sobie dreptają, czasem poznają starego dziada, czyli mnie. <laughs> Miłe to bardzo. I tak od słowa do słowa, z Romkiem, jak się okazało. I Romek od piątku robi ten sam szlak, co ja, tylko w drugą stronę. O, już ma końcóweczkę. A my natomiast to, co najmocniejsze górsko, wydaje mi się, że dopiero przed nami. Znaczy nawet mi się nie wydaje. Jestem przekonany. Zaraz Ostra Mała. Później Wielka Kopa. O, i później góry wałbrzyskie. Kamienne alias suche. Tam będzie wciry. Dzisiaj też zresztą dostaniemy swoją porcję chłosty na łydki. <laughs> Także Romek, jeśli jakimś przypadkiem trafisz na ten odcinek, bardzo Cię pozdrawiam. Miłe to spotkanie. Dzięki za wymianę kilku uwag, to przynajmniej trochę rozwiałeś mi wątpliwości, czy próbować spać na kolorowych jeziorkach. Zresztą przyjdę tam, sam ocenię, ale jak mówisz, że takie tłumy, może być ciężko. <laughs> Pozdrówki. To są jeszcze skarpety, ale to już getry. <laughs> Jakichś geterków się dziecko dorobiło. Kąpiele błotne. Jak to mówią, ostra. Na pewno jest ostra. I na pewno nie jest mała. Tak mówią? Ja tak mówię. <laughs> Fajne podejście. No już jesteśmy na trzech szlakach. Zielony, żółty i główny czerwony. Podchodzimy na Ostrą Małą. Jeszcze trochę.
Pokręciłem wam trochę. Z Ostrej Małej wszedłem na ten punkt widokowy, zostawiłem psy pod nim. Leśka oczywiście z tęsknoty zaczęła szczekać. Patrzcie, kupa ludu. Szedłem jak dzikus na tę górę. Szedłem i szedłem, bez sensu. Takie z dupy ujęcia, za przeproszeniem zrobiłem. No ale dla was, dla was. Po raz drugi w ciągu 2 miesięcy na tej górce się melduję. Grzejemy w dół zielonym. Tak to tu wygląda. Samochód na samochodzie. Cieszę się, że nie mam jak ci ludzie, że jedyną atrakcją dnia byłaby zatłoczona Ostra Mała. Uff. No popatrzcie w to, wychodzimy z takich rewirków. Pyk, pyk i kolejne przestrzenie. No Czarnów, petarda, oczarowałeś mnie, Czarnowie miły. Haha. No kurczę, no bajkowo. Taką gęstwinką tutaj ciach, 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 ciach i jest strumyk. I później tam, pięknie tu jest. Gdzieś na wzgórzach przed chwilą byliśmy. <laughs> Ostra Mała. A teraz jesteśmy tu. Uff, ale fajnie. No ekstra to wygląda. <laughs> Wyglądać może i wygląda, ale wdrapać się tam trzeba będzie. Chyba ponad 300 w górę będzie na przestrzeni 3 kilometrów? Nawet pewnie mniej. Ależ tu widoczkowo, co? Patrzcie. Cały czas takie widoki. Wyszedłem już z tego potwornego rewiru, jakim są kolorowe jeziorka. Ja wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. No i co? I asfalcik, i cisnę. Próbuję osiągnąć Marciszów. Tam podobno dzisiaj wyjątkowo pierwszy dzień maja jest Carrefour czynny. No to spróbuję jakiś zakup zrobić na wieczór i będziemy szukać noclegu. Ależ pięknie. Powiem wam, nie spodziewałem się. Droga, droga właśnie to jest umiejętność spotykania ludzi, których naturalnie byś nie spotkał, nie zagadał. Już nawet nie wiem, gdzie odjeżdżam tą kamerką. Nieważne, ale przydrożny sklep. Chyba w Wieściszowicach tak się nazywa ta wioska.
Szedłem długo asfaltem, ruchomą drogą dosyć, ruchliwą. I zaszedłem, patrzę, ogólnospożywczy. Chociaż nakierowałem się, słyszałem od miejscowych ludzi, że w Marciszowie jest dzisiaj czynny Carrefour. Carrefour. <laughs> Odbijanie. Ale patrzę, jest sklep, jak jest dostępny, nieważne. Dłużej będę niósł tą wodę, te piwka i to jedzenie, ale zakupię teraz, będę spokojny i będę miał spokojny wieczór i jutrzejszy dzionek, jeśli chodzi o prowiant. No i tak zrobiłem. Kurczę, z panią od słowa do słowa, z 20 minut pod sklepikiem gadki o psiakach, egzystencjalno, o przywiązaniu do psów, o moim noclegu, że gdzieś tu w tych lasach się gdzieś zaraz położę. Chociaż mówię o tej wiacie, a pani mówi, że zna jakiegoś chłopa, co tutaj jeździ po tych lasach. Będzie wiedział, czy ta wiata, do której zmierzam, jest zamknięta, czy otwarta. No i już chciała do niego dzwonić. Później się okazało, że nie ma do niego numeru, ale wszystko tak pozytywnie się odbyło, że jestem... Oj, tu będzie strach przejść. Chodź, Lesia, chodź. Lesia. O, musimy Leśkę przenieść. Kolejny mostek. No i proszę bardzo, zboczyłem 2 km od szlaku. Za Marciszowem, na czerwonym szlaku jest wiata koła łowieckiego Rogacz z Kamiennej Góry. Patrzcie, na szczęście wiatka była otwarta. I centralnie kulturka domek. Szyby powybijane, sporo szkła. Tu już się ładujemy. No i tak to wygląda. Tą ławę jedną sobie przyniosłem i tutaj razem z dwoma psami się położę. Powinno styknąć. Ciasno, ale własno. I mamy dach nad głową i to jest najważniejsze. Tam okienko na drogę, coś pięknego. Szyby ktoś powybijał, komuś to musiało przeszkadzać. I dowiedziałem się dzisiaj, że może być burza, więc lepiej mieć dach nad głową dla bezpieczeństwa piesków. Nawet kominek jest, albo tu sobie rozpalimy, albo ogniseczko. Albo ogniseczko tutaj. Pieski pomęczone, zaraz będą masaże. Ja się mega, mega cieszę, że jest taka wiatka, że będziemy mieli cieplej, bezpieczniej i w ogóle, i w ogóle. No petarda. Po trzy garstki takiej karmy i po dwie kiełbasy skrojone. To się nazywa obiadzicho. Ale się zaraz będzie działo. No przecież tu już ślina kapie, nie mogą dłużej czekać, a ja głupi filmy kręcę. Dobra, dajemy. Oj, jakże ja się cieszę, że dzisiaj mam dach nad głową. Te chmury nie zwiastują niczego dobrego. A nawet jeszcze nie miałem czasu sprawdzić prognozy pogody. Zaraz to uczynię, ale cieszę się tym domkiem dzisiaj niemożebnie. Pieski tutaj już utulone do spania.
Tutaj już odpaliliśmy dzisiejszą baterię. <laughs> Specyfik. No i trochę chrustu nazbierałem. Zobaczymy, jak będzie z drożnością tego kominka, ale są jakieś niedopałki, także w każdym bądź razie ktoś tutaj z tego korzystał. Więc małe palenicho dzisiaj zrobimy tutaj dla klimatu i może dla delikatnego podbicia temperatury, chociaż okna tutaj powywalane. Za dużo tej temperatury tu nie utrzymamy w środku, ale zawsze stopień dwa wyżej. Pewnie. No i tak to można żyć, proszę Państwa, tak to ja nawet w domu nie mam. Jest już odczuwalne ciepełko. Zaraz zamkniemy drzwi. Co byśmy się tylko nie zaczadzili, ale jest naprawdę klimatycznie. No i może trochę komarów odpędzimy tym dymkiem. No to co, nie pozostaje mi nic innego jak pożegnać się z Wami w tym odcinku i zaproponować Wam zakończenie tego programu trzaskającymi gałązkami.